Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i dzisiaj kontynuujemy naszą rozgrywkę w Deusa, w którym widzę, że uciekam. Nie wiem, gdzie jestem, dlatego chowam się trochę w takim dziwnym miejscu. Słuchajcie, z tego co pamiętam, musimy przejść tutaj właśnie, poszukać dowodu jakiegoś, tylko jak ja tam przejdę, cholera, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że jeśli sobie stanę tutaj... Okej, słuchajcie, w takim razie musimy przejść chyba tędy. Widzę, że tam jest robot, którego nie udało mi się poprzednio rozwalić. Czy bym nie zapisał w dobrym miejscu? Naprawdę. Nie pamiętam, co się działo kompletnie. A co to jakaś ręka tutaj mi wystaje? Mógłbym spróbować tutaj przejść, wiecie? Mam szansę się przedostać, bo nie widzę tam... O cholera, tam jest teraz ich masakrycznie dużo. Ale mam nadzieję... O fuck. O fuck. Dobra, tamci widzę nie ogarnęli, że ja tu jestem, więc mam szansę w sumie się schować. Mam nadzieję, że tutaj nie przejdą. Może jeszcze spróbuję przejść tu. Schować się kawałek. Znaczy kawałek, na chwilę. Aż oni przestaną tam być ostrożni i być może wtedy uda mi się przedostać do przejścia. Unieszkodliwiłem robota, co jest naprawdę dużym wyczynem w dzisiejszych czasach. No i co, przejdziemy sobie tam gdzieś. Tylko niech oni przestaną tam biegać. Widzę, że tam chyba... Czekajcie, muszę sobie obniżyć ekran, żeby na górze zobaczyć, czy oni tam stoją. Tam widzę jednego gościa, to tam jest drugi. Tam jest jeden, tam jest drugi. No i co? Będziemy prawdopodobnie za chwilę przechodzić. Może już... O fuck. Naprawdę? Naprawdę? Może zapiszę sobie tutaj grę. I poczekam, aż przestaną być ostrożni. Niestety to zajmie minutę ponad, ale mam nadzieję, że się opłaci. To nie będzie nic ciekawego chyba do oglądania, no ale przepraszam was bardzo. Skoro nie chcę nikogo zabijać, to nie mogę się wychylać tak, jakbym chciał. To jest chyba logiczne, prawda? No może nie, nie wiem. Gdzie on tam poszedł? Mam wrażenie, że tam jest koleś, ale czy tak jest na pewno, to nie wiem. Czy jeśli przejdę tu i się jakoś tam przesunę, to on mnie zauważy, pewnie tak. No dobra, to się schowam za tym w takim razie. Mam nadzieję, że stąd mnie nie będzie widać. Tam jest koleś. Gdyby on się odwrócił w swoje prawo, w nasze lewo, to postarałbym się tam przeskoczyć jakoś. 28 sekund zostało.
I za chwilę już będziemy mogli chyba się przedostać. Słuchajcie, czas leci <laughs> dosyć wolno, nie wiem dlaczego tak, ale... O, no cóż. Dobra, kolej. Jeszcze masz 11 sekund. 10, 9. Nie będę odliczał, sami sobie odliczajcie. I jeszcze 3, 1, 0. Okej, odwróć się teraz, tylko nie idź w moją stronę. Nie no, koleś. Naprawdę? Jest ich tam dwóch. Gdyby oboje się teraz odwrócili, mógłbym im tam... O. Tylko się teraz nie odwróć przypadkiem do tyłu. Dobra, jestem tu, save. I teraz pytanie, czy mam wejść tu, czy mam wejść tu? Chyba tu. O fuck. Tam nikogo nie ma. A właściwie na tym poziomie nikogo nie ma, więc... Przechodzimy dalej w takim razie. Idziemy sobie, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Jeszcze trochę dalej idziemy. Op. Leżysz. Mam nadzieję, że nie zaalarmował miliona osób. Co on tu ma? Moduł kredytowy, to weźmiemy, amunicja mi niepotrzebna. Dobra. Tu jest jakieś coś, czego nie mogę dotknąć w ogóle. Tu są drzwi, które prowadzą do windy. Tylko tyle? Tutaj nic nie ma? Na pewno? Nie ma. No dobra. W takim razie idziemy do windy, która jest jakimś dziwnym trafem na zapleczu. Ale chwila, czekajcie, czy ja to na pewno tutaj mam wejść? Tak, na pewno tu. Okej, więc jedziemy windą do góry prawdopodobnie.
Pritchard, I'm in an elevator leading to the Pangu. Any security features I should know about ahead?
Nothing too taxing, I suspect. The Pangu's used mostly for maintenance and storage. Look for a second elevator once you're there. It'll carry you straight into the tower.
Okej, więc będziemy szukać kolejnej windy. Robi się ciekawie. Poszukiwania zaginionej windy. Tak, tutaj nikogo nie ma. Tu się rozglądam. Może niepotrzebnie. Palm top. Dodany do dziennika mediów. Zobaczymy. Czekajcie, gdzie jest dziennik mediów? Czy to jest tak? Informuję, że doszło do wypadku w magazynie Pangu. Spadł tam przewód zasilający i grozi porażeniem. Proszę zachować ostrożność, dopóki teren nie zostanie zabezpieczony przez personel obsługi technicznej. Dziękuję, Yuchen, kierownik działu technicznego Taiyang Medical. Dziękuję za tą informację. Czy to mogę zhakować? No, mógłbym, ale nie wiem, czy mogę. Nie mogę. No właśnie. Brakuje mi tej umiejętności hakowania. Prawdopodobnie będę musiał się tam jakoś przedostać. Tam jest za to szyb, więc nic straconego, mam takie wrażenie. To jest otwarte za to. I zobaczymy, co mamy tu. Naboje do strzelby mech. Moduł kredytowy, zawsze spoko. I nic. I nic. No dobra, w takim razie idziemy.
O tym właśnie mówili. Może zapiszemy sobie i przejdę tu. I przejdę tu, i przejdę tu. Tam coś jest, znowu widzę jakieś drzwi, ale przydałoby się to odłączyć w jakiś sposób, nie wiem jak jeszcze. Być może powinienem tutaj wskoczyć na to. Op. Nie wskoczę tam. O, tam widziałem ten jakieś coś. Jakieś skrytki. Czy tam się da wejść? Nie wiem, czy tam się da wejść. Wiem, że da się wejść tu i teraz z tego skorzystamy. Nie będziemy hakować bezsensownie, myślę, tych pomieszczeń, tych drzwi, skoro możemy dostać baton energetyczny i odłączyć prąd. Yeah. Słuchajcie, szafka, pistolet energetyczny, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Przykro mi, ale nie chcę. To teraz tam przejdziemy. Niczym Gordon Freeman. Dobrze. Wody nigdy za wiele. Nie wiem, po co to przenoszę, ale mam wrażenie, że tam coś może być. Ale chyba nie było nic. Ale za to mogę teraz te skrzynki użyć, żeby przedostać się na górę. Mam nadzieję w każdym razie. Proszę bardzo, jaki jestem. Sprytny. Co tutaj znajdziemy? Jakąś znajdźkę. Granat wstrząsowy, to mi się przyda. I moduł kredytowy. I to by było na tyle tu. No dobra. Myślałem, że będzie tego troszkę więcej. Niestety zawiodłem się, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, prawda? Prawda. Okej, więc lecimy. A cóż to za pan? Nie mogę tam podskoczyć? Czemu nie mogę tu podskoczyć? Czyżbym uderzał się w głowę? No dobra, wchodzimy do szybu, w którym nie ma możliwości wejść na górę. Za to jest kilka modułów kredytowych, które bym przeoczył. I słuchajcie, co ja mam tu zrobić teraz? Nie mam pojęcia. No dobra, wracamy w takim razie. Tam nie chcę iść chyba. Tutaj się nie przejdzie. Za to tutaj też nie ma drzwi żadnych, prawda? Prawda. A może tam jakoś trzeba wejść? No właśnie. Tam jest jakaś drabina. Tam jest jakieś przejście chyba. Może spróbuję tam się przedostać jakimś cudem. Zamknę drzwi może najpierw. Albo ogarnę sobie tutaj rzeczy. Nie ma tu nic chyba ciekawego dla mnie, więc zamknę drzwi. Nie, nie zamknę, bo się ich nie da zamknąć. Świetnie. I postawimy sobie Może to tu? I to tu? I... Naprawdę, Jensen? No, dziękuję. Okej. W takim razie teraz sobie to przestawię. I wskoczymy tu. Bum. Dobra, jesteśmy chyba już na dobrej drodze, żeby przejść na górę. I tutaj nikogo też chyba nie będzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest tak, jakbym chciał w miarę. No i cóż. Czy ja chcę gaśnicę? Może kogoś palnę gaśnicą w głowę. Tutaj jest jakiś pojemnik, do którego mam dostęp. O proszę, ukryta lokalizacja, strzałki obezwładniające. Niestety nie do tego, co ja bym chciał. Czy ja mam w ogóle ten pistolet obezwładniający w swoim ekwipunku? Wiem, że kiedyś miałem. Znaczy mam pistolet, nie mam karabinu. Cholera. Przydałby mi się teraz bardzo, mam tak dużo tych strzałek. Mam wrażenie, czekajcie, jeszcze zobaczę, ile tych strzałek mam w ogóle, gdzie one są, jak one wyglądają. Naboje. Naboje, naboje. Amunicja. Amunicja. Strzałki. Mam 15 strzałek. Boże, gdybym miał tylko karabin do tych strzałek, byłoby tak cudownie. No dobrze, nic tutaj chyba już nie ma. W takim razie przechodzimy dalej i tu widzę windę. Tylko czy ja na pewno chcę jechać tą windą? I czy na pewno tutaj jest jakiś... O, jest guzior, dobra. Jedziemy.
Jensen, what is it you're looking for exactly?
Some kind of surveillance recording. Van Bruggen said he stashed it on a server somewhere.
He must have meant the data core room. Very high security. It'll be a couple of floors up from where the elevator lets you off. But the first corridors you'll pass through will be public, so you might want to keep any weapons concealed.
Copy that.
I tak nie będę wyciągał broni prawdopodobnie, bo i tak nikogo z niej nie zabiję, więc... A, nie mogę tego podnieść, prawda? Prawda. No cóż. Tutaj wszystko wygląda na to, że oni są do mnie nastawieni całkiem przyjaźnie. Możemy podziwiać piękną panoramę miasta. W ogóle jest dzień, co się nie zdarza w tej grze, a przynajmniej nie kiedy jestem ja na dworze. Czy też na polu, jak to mówią ludzie w okolicach Krakowa. Dobrze, w takim razie idziemy dalej. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj jest wprawdzie jakiś robot, ale chyba nie tu. Tu mamy telewizor.
To China now, as details about a bold maneuver by biotech corporation Taiyang Medical continue to emerge.
W Chinach mówią po angielsku w telewizji. Świetnie. Świetnie. Okej. Bardzo ładna jest tutaj atmosfera z tego, co widzę. Tutaj pracownik.
我们得在截止日期前。
This is I don't know if you've ever
Literki, jakieś znaczki.
Surely all new security.
Dobra, słuchajcie, idziemy.
So, I'm trying to pry this.
Dzień dobry.
Great looking gear.
Not exactly run-of-the-mill, is it?
Nie.
Did you hear that about the vending machine? Every day it's a different story with that guy.
Tak mówisz? No dobrze, w takim razie ja spróbuję się tam przedostać jakoś. Widzę, że...
Can't let you in. Access to the lab is strictly forbidden without a Li Gang access pass.
Damn it. Must have left it at my desk. Be back in a bit.
Czy ja nie mam tej przepustki naprawdę? A czy ja tam mogę się jakoś inaczej dostać? Chciałbym, powiem wam szczerze, bo... No nie, tutaj się nie zhakuje tego przecież, ale tam jest szyb. Więc gdyby udało mi się go obezwładnić... To będzie ciężkie. Czuję, że to będzie bardzo ciężkie zadanie. Tu mnie chyba nikt nie przyfiluje, prawda? A tutaj nawet nie musiał mnie nikt przyfilowywać. Dobrze, zamknę drzwi za sobą. Może coś tutaj się zobaczymy jeszcze. Co to jest takiego? W laboratorium znaleziono pani kartę dostępu. Odebrać u ochrony. O! Dobrze, a gdzie jest ochrona w takim razie? Co to jest? Jakieś wszczepy, jakieś cholera inne dziwne rzeczy. Spróbuję to zhakować. Jeśli mi się nie uda, to pójdę do ochrony. Włam się. Okej, słuchajcie, nie wygląda to za trudno, więc mam szansę to chyba przejąć bez problemu. Mam nadzieję, mam 6 sekund. Dobra.
Access granted.
Okej. Proszę mi otworzyć te drzwi. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnego alarmu. Co to jest? Nic ciekawego. Skrzynka. Wadliwe materiały. Dobra, nie będę wam tego czytał, po prostu możecie sobie zapauzować teraz i obejrzeć sami. Tak samo tutaj. Proszę. Podejrzewam, że jeśli tutaj wyjdę, to on mnie zobaczy. A może nie. To prawda? Coś tam, coś tam mogą zwalniać ją, jego. Nie wiem, czy Ksu to jest on, czy ona. Bo San to jest chyba ona. No i tu regulamin. Dobrze, dobrze. W takim razie wchodzimy do szybu i zobaczymy, co dalej tam się stanie. Mam nadzieję, że nic złego. Tutaj chyba nie ma kolesi żadnych. Chyba już są. Czyli nie chcę, żeby mnie zauważyli w takim razie. Dobrze, dobrze. Muszę się tutaj teraz skradać, bo jest niebezpiecznie. Tylko po co ja tutaj miałem przejść? Nie mam pojęcia.
Chyba mnie nie zauważą przez drzwi, więc schakujemy, wyschakujemy. O cholera, muszę się włamać. Włamiemy. O kurcze. No dobrze. Spróbujemy się przedostać tędy. Nie wykryło mnie, to jest ciekawe. Teraz mnie wykryło, ale chyba mi się uda. Chyba mi się uda. Okej.
Access granted.
Jesteśmy, słuchajcie. Co tutaj mamy nowego? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nic to chyba dla mnie nie było ważnego. W każdym razie tutaj mnie pilnują. Ja zobaczę, jak wygląda może mapa. Jestem tu, a muszę się przedostać do windy, tak? Czy nie do windy? Nie do windy chyba. Do schodów. Czyli muszę iść na górę. To są schody. No właśnie, więc... Wiecie co? Spróbuję znaleźć tą ochronę i być może zostanę przepuszczony wtedy w tamto miejsce. Tylko gdzie tu może być ochrona? Słuchajcie, czy jest tutaj jakaś rozpiska tego, gdzie jest ochrona? Oni mówili też coś o tych automatach. Nie było nic z automatem. No cóż, trudno się mówi. Szukam ochrony w takim razie. Tutaj jest laboratorium. Ochrona, ochrona. Gdzie może być ochrona? Tam jest jakiś safety zone.
Corporation Tai Yong Medical continue to emerge.
O, tutaj jest...
Sources close to the multinational giant inform me that it has successfully purchased rival corporation Enprotech of Scotland.
O, nic tu nie ma. Aha, to jest safety zone, tak? Zajebisty zone. Zajebisty.
Enpro stock had taken a dip earlier in the day as rumors began accusing
Zajebisty, słuchajcie. Okej, nie wiem, po co ja to niosę, ale wrzucę mu to na głowę. Serio? Tak, no dobrze, w takim razie musimy się tam chyba przedostać, bo nie widzę innej opcji za bardzo. No więc cóż, to by było chyba na tyle, chociaż czy to jest ochrona? Przepraszam bardzo. Zapiszę sobie, gdyby mnie mieli nagle zabić. Tutaj chyba nie byłem nawet, wiecie? Skutki uboczne. Uuu. No dobrze. To chyba nie było nic dla mnie wartościowego, jeśli chodzi o rozgrywkę. Ale widzę, że tutaj może coś być dla mnie wartość. Nie, nie będzie chyba. O, jednak amunicja Tajfun. To mi się na pewno mi się to przyda, słuchajcie. Bełty do kuszy mi się nie przydadzą, ale whisky. Whisky jest zawsze dobrym sposobem na zapomnienie tego, co się działo ze mną kilka dni temu, a właściwie miesięcy chyba, kiedy zostałem, że tak powiem, tu jest ochrona.
Czy ja mogę tu wejść? Czy ja muszę ich powstrzymać w jakiś sposób? O fuck. Nie chciałem tego wyciągnąć. Gdyby oni teraz stanęli sobie tutaj razem, to ja bym ich ściągnął.
Yesterday he was joking about getting the wrong flavor.
Panie, chodź pan tu. Jak tam się przedostać innymi sposobami? Tam jest szyb. Dobra, widzę szyb. Skoro widzę szyb, to znaczy, że mogę iść w inny sposób tam. Nie wiem jeszcze jak. Może tędy. Czy tu jest jakiś szyb? Naprawdę chciałbym, żeby był. O Boże, ale tutaj są szafki, które są puste. Nie wygląda to najciekawiej z mojego punktu widzenia w takim razie. No dobrze. No dobrze, w takim razie spróbuję się tam przedostać w inny sposób. Security bot. Aha, tutaj jest ten robot, który wyjeżdża, kiedy alarm jest włączony, więc to nie jest chyba nic dobrego. Słuchajcie, zjem sobie może tego batona. Gdzie mam batona? Pod dziewiątką mam batona, tak, dobrze. I spróbuję skasować najpierw tego ziomka. Gdzie on poszedł? Gdzie poszedł ten ziomek, który tutaj stał i pilnował? Czemu go tu nie ma? Co się z nim stało? Gdzie on wszedł? No dobrze, w takim razie zrobię save'a i bum. Tak, na pewno by go to powaliło, skoro ma taki ogromny pancerz. Dobrze, zhakuję to, spróbuję na szybkości. Mam nadzieję, że mi się uda. Jeśli nie, to będzie trochę kiepsko ze mną. Słuchajcie, muszę iść tak, więc anihilujemy to. Tutaj przejmiemy. Proszę, jakie mamy szczęście dzisiaj. No proszę, no nic mnie nie wykryło. Nic kompletnie.
Access granted.
Dzień dobry. Tutaj gdzieś powinna być chyba przepustka z tego, co kojarzę, więc strzałki obezwładniające. Jeszcze ich jest więcej, może coś kliknąłem, nie to co chciałem. Amunicja. Ale ja ich tutaj nie widzę. O fuck. O fuck. Mam nadzieję, że tutaj nie wejdą.
I'm okay.
No dobra, w takim razie to będzie chyba koniec odcinka. Ja stoję, znaczy siedzę pod stołem. Jeśli wam się podobało, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Możecie dać mi też łapkę w górę pod tym filmem. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.